Kolada, jestem pełnomocnikiem Ruchu Narodowego w okręgu 30 Partii Ruch Narodowy. Tutaj razem ze mną jest koleżanka Hania Boczek, prezes struktur Nowej Nadziei w okręgu 30. Razem współtworzymy środowisko Konfederacji. Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja ma na celu poruszenie tematu 80 protestów antyimigracyjnych w całym kraju, które są wyrazem sprzeciwu w stosunku do zwiększenia się przestępczości w naszym kraju, które się wiąże właśnie z wzrostem imigracji i poczuciem zmniejszenia bezpieczeństwa naszych rodaków. Donald Tusk w kampanii parlamentarnej zapowiedział, że postanowienia paktu migracyjnego nie wejdą w życie. Natomiast dotychczas rząd nic nie zrobił. Mamy 2025 rok, a w przyszłym roku pakt migracyjny wejdzie w życie. W tym samym czasie Polska mierzy się z problemem migracyjnym na zachodniej i wschodniej granicy, którzy, jak sami wiemy, są te protesty, te prowokacje organizowane przez służby niemieckie i białoruskie. Dane statystyczne niemieckiej policji wskazują na to, że w ciągu ostatniego roku do Polski przerzucono dokładnie 10 tysięcy imigrantów. Jedynie Konfederacja jest w tym temacie wiarygodna. A właśnie dlatego, że za rządów PiS przyjęto do Polski najwięcej imigrantów dotychczas, a Platforma Obywatelska w tym samym czasie, gdy oni rządzili w 2021 roku, bojkotowała budowę zapory na granicy z Białorusią. Przeszkadzali strażnikom granicznym, przeszkadzali żołnierzom. Wszyscy doskonale pamiętamy te obrazki. I dlatego dzisiejszy protest ma wyrazić nasz sprzeciw w stosunku do tego procederu i mamy nadzieję, że obecna władza weźmie sobie do serca nasz głos. Teraz oddaję głos koleżance Hani Boczek.
Szanowni Państwo, żeby nie było, że my tutaj walczymy z jakimś wyimaginowanym problemem, z zagrożeniem, które właściwie nie istnieje, przytoczę Państwu kilka statystyk, które zaprezentowało nam Eurostat odnośnie napaści na 100 tysięcy mieszkańców. Otóż w samej Belgii ta liczba wynosi aż 554 napaści na 100 tysięcy mieszkańców i to są dane z ciągu kilku lat. W Niemczech ta liczba wynosi 165, w Luksemburgu 101, w Austrii 42, w Holandii 26, w Polsce dla niektórych wydaje się to dużo, natomiast w porównaniu do innych krajów europejskich jest to mało, ta liczba wynosi 17. Także domagamy się tego, żeby ta liczba została utrzymana. Oczywiście naszym docelowym marzeniem jest to, żeby została maksymalnie zniżona, natomiast jest to nasz chlubny rekord w skali Unii Europejskiej, z którego się cieszymy i który chcemy utrzymać. Jako Konfederacja, jako środowiska patriotyczne, które tutaj witamy, jako zaniepokojeni mieszkańcy Rybnika, okolic, a także całego kraju, domagamy się przede wszystkim rzetelnej weryfikacji ludzi, którzy przybywają do naszego kraju. Często bywa tak, że służby nie wiedzą w ogóle, skąd ten ktoś przyjechał, ile ma w ogóle lat, jak się tak naprawdę nazywa, bo w jakichś dziwnych okolicznościach poginęły ich dokumenty. Także domagamy się skutecznej weryfikacji tych ludzi. Domagamy się przede wszystkim również rozmów z Niemcami, bo jak wiecie Państwo, w ostatnich miesiącach dzieje się pewien proceder, który dotyczy głównie nawet niemieckich służb, takich jak policja, ponieważ zebrały się różnego rodzaju dowody, nagrania o tym, że policja nam tutaj podrzuca tych ludzi, których według różnych danych jest aż 10 tysięcy. Domagamy się również wprowadzenia programu Konfederacji, który już zaprezentowaliśmy parę lat wcześniej, a ten program to jest Pakt Odpowiedzialnej Polityki Migracyjnej. Jest to 12 punktów, które dostępne są na naszej stronie internetowej. Zachęcamy do zapoznania się z nimi i wprowadzenia tego przez rządy Donalda Tuska. Jak już wcześniej kolega Łukasz Kolada wspomniał, za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości, partii ponoć antyimigracyjnej, do Polski trafiła rekordowa ilość migrantów z krajów muzułmańskich. Także dzisiaj tutaj właśnie jako środowisko Konfederacji, patriotów, zatroskanych obywateli mówimy stanowcze nie wobec tego procederu, mówimy głośne nie wobec paktu migracyjnego. I po to dzisiaj się tutaj zebraliśmy, po to, żeby protestować przeciwko polityce, a absolutnie nie protestujemy przeciwko ludziom, którzy tutaj już zamieszkali od kilku lat, którzy tutaj dla nas pracują, zakładali swoje działalności, którzy przynoszą jakiś profit dla naszego narodu. Nie protestujemy oczywiście przeciwko tym ludziom, protestujemy przeciwko lekkomyślnej polityce. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do udziału w naszym proteście, który za chwilę rozpoczniemy.